Ciągnik sadowniczy Antonio Carraro dostanie dzisiaj nowy system Rolnictwo 4.0 firmy PTX Trimble. Antena NAV 900 siedzi już na dachu, a teraz montujemy silnik SAM 300, który będzie wchodził w skład systemu Autopilot Motor Drive. Autopilot Motor Drive może sterować pojazdem już przy prędkości poniżej 100 m na godzinę. Silnik właśnie zostaje zamontowany w kolumnie kierowniczej, a wiązka ISOBUS zostaje zainstalowana z tyłu ciągnika. Dzięki temu komunikacja z chmurą danych będzie odbywała się również z doczepionym narzędziem. Wyjeżdżamy z warsztatu, no i wstępne oględziny, czy wszystko działa i wygląda jak należy. I za chwilę jedziemy kalibrować system. Tu właśnie widzicie gniazdo ISOBUS. Dzięki modemowi Sierra wszystkie dane komunikacyjne oraz korekcja RTK będzie przesyłana bezpośrednio do ciągnika za pomocą internetu. Jeżeli jesteś zainteresowany takim rozwiązaniem, zapraszamy do kontaktu z nami.